27 listopada o godz. 12 w sali widowiskowej Jasielskiego Domu Kultury odbyło się dyktando Jasielszczyzna zna polszczyznę.
W tym dzisiejszym dyktandzie udział wezmą uczniowie z 8 szkół podstawowych. To będą uczniowie ze szkoły podstawowej numer 1 w Jaśle, numer 2 w Jaśle, numer 4 i numer 12. Natomiast mamy także na sali uczniów ze szkoły w Święcanach, Bieździedzy, Umieszczu i Szebniach. W grupie gimnazjalnej pisać dyktando będą uczniowie gimnazjum numer 1 w Jaśle, numer 2 i numer 4 oraz gimnazjaliści ze Święcan, Szebni, Bieździedzy i Umieszcza. A w kategorii szkół ponadgimnazjalnych mamy uczniów z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Jaśle, z drugiego liceum ogólnokształcącego w Jaśle, zespołu szkół numer 4, zespołu szkół budowlanych i zespołu szkół technicznych. Mamy też liczną grupę dorosłych. To, co najistotniejsze, o czym chciałabym koniecznie jeszcze Was poinformować, to fakt, iż dyktando przygotowała pani Agata Homcia. Pani Homcia jest wykładowcą na Uniwersytecie Warszawskim, Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego, a także pracuje w Instytucie Badań Edukacyjnych w Warszawie. Współpracuje też z Polskim Radiem. Witamy panią bardzo gorąco.
Tekst wygląda tak. Tekst na ekran będzie, ale później. Oczywiście, że będzie. Na napisanie tego tekstu mamy 20 minut. Proponuję taką metodę, że najpierw będę czytała powoli, tak żeby wszyscy Państwo zdążyli zanotować, a później po skończeniu przeczytam jeszcze raz całość, żeby mogli Państwo sprawdzić, czy wszystko dobrze zostało zapisane. Jeszcze jedna rzecz. Dyktando oczywiście służy wyłonieniu najlepszych z najlepszych. Najlepszy z najlepszych. Tych osób będzie kilka. Najlepsi z najlepszych. Nagrody są bardzo cenne. Jest o co walczyć. Proszę Państwa, jest 12:23. Kończymy najpóźniej o 12:43. To jest tekst o czerwonym kapturku.
Bajeczka Państwu znana, tylko trochę inna ortograficznie od tej, którą Państwo znają. Tytuł brzmi tak. Tak, już można, od teraz można pisać. Tytuł. Czerwony kapturek ani krzty na opak. Czerwony kapturek ani krzty na opak. Czerwony kapturek ani krzty na opak. Ani krzty na opak, czyli niebłahe arcyostrzeżenie dla zachłannych wilków. Czyli niebłahe arcyostrzeżenie dla zachłannych wilków. To jest tytuł. Dla zachłannych wilków. Tak? Wyraźnie, wyraźnie. Jeszcze raz tytuł. Czerwony kapturek ani krzty na opak, czyli niebłahe arcyostrzeżenie dla zachłannych wilków. Dla zachłannych wilków. Mhm. I pierwsze zdanie. Pewnego dżdżystego poranka, pewnego dżdżystego poranka, pewnego dżdżystego poranka, niespełna 10,5-letnia dziewczynka, niespełna 10,5-letnia dziewczynka, niespełna 10,5-letnia dziewczynka, proszę nie ściągać. W ni to jasno-czerwonym, ni to rdzawo nakrapianym kapturku na głowie, W nito jasno-czerwonym, w nito jasno-czerwonym, nito rdzawo nakrapianym kapturku na głowie. W nito jasno-czerwonym, nito rdzawo nakrapianym kapturku na głowie. W nito jasno-czerwonym, nito rdzawo nakrapianym kapturku na głowie. Rzeźko bieżała do swej babuni. Rzeźko bieżała do swej babuni. Swej babuni. A ja nie wiem, ja się nie znam. Rzeźko bieżała do swej babuni. Dziś schorowanej, dziś schorowanej, dziś schorowanej, acz do niedawna jeszcze zażywnej. Acz do niedawna jeszcze zażywnej. Acz do niedawna jeszcze zażywnej. Kropka. Żeby Państwa uspokoić, powiem, że są dwa klucze. Według jednego klucza będziemy sprawdzali pracę uczniów szkół podstawowych i szkół gimnazjalnych, a według drugiego klucza pracę pozostałych uczestników. Więc proszę najmłodszych uczestników, żeby się nie denerwowali. Proszę się nie bać i nie denerwować. Acz do niedawna jeszcze zażywnej. Kropka. W gęsto splecionym koszyczku, w gęsto splecionym koszyczku, W gęsto splecionym koszyczku niosła świeżo upieczony, niosła świeżo upieczony, nie nazbyt wyrośnięty kruchy placek z borówkami, nie nazbyt wyrośnięty kruchy placek z borówkami. Nie nazbyt wyrośnięty kruchy placek z borówkami. Nie nazbyt wyrośnięty kruchy placek z borówkami. Obficie przypruszony cukrem pudrem. Kropka. Placek z borówkami, placek z borówkami, obficie przypruszony cukrem pudrem. Kropka. Obficie przypruszony cukrem pudrem.
Pudrem, kropka.
Kropkę napisać najłatwiej. Następne zdanie. Znienacka zza ciemnozielonych krzaczysk, znienacka zza ciemnozielonych krzaczysk, znienacka zza ciemnozielonych krzaczysk, zza ciemnozielonych krzaczysk, zza ciemnozielonych krzaczysk wyskoczył drapieżny wilk, wyskoczył drapieżny wilk. Wyskoczył drapieżny wilk. Kropka. Przymilnie, przymilnie i bez żenady zapytał, przymilnie i bez żenady zapytał, dokąd to kapturek tacha swój koszyczek? Dokąd to kapturek tacha swój koszyczek?
Nie, to jest jedno zdanie twierdzące, czyli na końcu kropka. Przymilnie i bez żenady zapytał, dokąd to kapturek tacha swój koszyczek. Tacha swój koszyczek. I teraz mówi kapturek. I mówi tak. Do mej niedomagającej babuni. Do mej niedomagającej babuni. Do mej niedomagającej babuni. Tak jak mam w rozpisce. Do mej niedomagającej babuni. Do mej niedomagającej babuni. Tak jak mam w rozpisce. Tak jak mam w rozpisce. Naiwnie odrzekło gładkolice dziewczę. Naiwnie odrzekło gładkolice dziewczę. Naiwnie odrzekło gładkolice dziewczę. Kropka. Gładkolice dziewczę. Gładkolice dziewczę. Kropka. Teraz następne zdanie. W mig wilk chycnął z półprzysiadu. W mig, w mig, czyli natychmiast, w mig, w mig, w mig. Wilk chycnął, hyc, hyc, chycnął. W mig wilk chycnął z półprzysiadu, czyli z półprzysiadu, przecinek, czmychnął do chatynki, czmychnął do chatynki, czmychnął do chatynki, I schrupał babcię. Chrup, chrup, mniam, mniam. I schrupał babcię. Chrup, chrup, mniam, mniam.
Schrupał babcię?
I schrupał babcię. Chrup, chrup, mniam, mniam. Ja później przeczytam jeszcze raz całość, więc będzie można uzupełnić. Będę czytała wolno. Następne zdanie. Wnet nadszedł i kapturek. Wnet nadszedł i kapturek. Wnet nadszedł i kapturek. I teraz on coś powie, ten kapturek. I teraz kapturek mówi tak. Babciu, babciu. Nie, jeden raz babciu, jeden raz babciu. Dlaczegoż masz takie mega wielkie zęby? Dlaczegoż masz takie mega wielkie zęby? Dlaczegoż masz takie mega wielkie zęby?
Dlaczegoż?
Dlaczegoż masz takie mega wielkie zęby i takie futrzane chaszcze na twarzy?
Mega wielkie co?
I takie futrzane chaszcze na twarzy?
Zęby? Zęby?
Proszę?
Tam było zęby i co?
Mega wielkie zęby i takie futrzane chaszcze na twarzy. Futrzane, z futerka. Futrzane chaszcze, no bo tak tego było dużo. Futrzane chaszcze na twarzy. Czy byś potrzebowała pensety? Czy byś potrzebowała pensety? Czy byś potrzebowała pensety? Teraz mówi wilk. I mówi tak. Jam nie babcia, tylko groźny wilk. Jam nie babcia, tylko groźny wilk. Jam nie babcia, tylko groźny wilk.
I w okamgnieniu zwierz połknął kapturka. I w okamgnieniu zwierz połknął kapturka. I w okamgnieniu zwierz połknął kapturka, po czym zasnął i zachrapał. Po czym zasnął i zachrapał.
Mgnieniu.
I w okamgnieniu zwierz połknął kapturka, po czym zasnął i zachrapał. I zachrapał. Następne zdanie. Akurat myśliwy przemierzał las. Akurat myśliwy przemierzał las wzdłuż i wszerz. Akurat myśliwy przemierzał las wzdłuż i wszerz. Akurat myśliwy przemierzał las wzdłuż i wszerz i zajrzał przez niedomknięte drzwiczki. I zajrzał wzdłuż i wszerz i zajrzał przez niedomknięte drzwiczki. I teraz mówi myśliwy. Przez niedomknięte drzwiczki. I teraz myśliwy mówi. Mówi tak. Ach, to wilk. Ach, to wilk. Ten znany hochsztapler. Ten znany hochsztapler. Ten znany hochsztapler. Tym słowem dzieci niech się nie przejmują, młodsze. Ten znany hochsztapler. Hochsztapler, a dorośli wiedzą, co to znaczy i niech się przejmują tym słowem. Hochsztapler, który od dawna czyha na nieroztropne dziewczęta. Który od dawna czyha na nieroztropne dziewczęta. Który od dawna czyha na nieroztropne dziewczęta. Wykrzyknik.
Który od dawna?
Który od dawna czyha na nieroztropne dziewczęta. I wykrzyknik.
I jeszcze mówi myśliwy i mówi tak. Znamy te jego miraże i niby czary mary. Znamy te jego miraże i niby czary mary.
Jego?
Miraże, miraże. Dzieci, tym też się nie przejmujcie. Miraże i niby czary mary.
Spoko morał. Niby.
I niby czary mary.
Proszę panią.
I następne zdanie, i tego już nie mówi myśliwy. Zdanie następnie brzmi tak, już końcóweczka. Myśliwy raz dwa rozpruł brzuszysko drapieżnika. Myśliwy raz dwa rozpruł brzuszysko drapieżnika.
Myśli.
Myśliwy raz dwa rozpruł brzuszysko drapieżnika. Drapieżnika. Rozpruł brzuszysko drapieżnika i oswobodził babcię i kapturka, a wilka ukarał. I oswobodził babcię i kapturka, a wilka ukarał.
Rozpruł.
I oswobodził babcię i kapturka, a wilka ukarał. I teraz ostatnia linijka. O, jak dobrze, uf. I oswobodził babcię i kapturka, a wilka ukarał. I sama końcóweczka. Końcóweczka brzmi tak. Drogie dzieci, to trzeba zapisać. Drogie dzieci.
I dorośli. Oswobodził.
Oswobodził babcię i kapturka, a wilka ukarał. Drogie dzieci, to nie żadne chocki klocki. To nie żadne chocki klocki. To nie żadne chocki klocki. Nie szwendajcie się same po lesie.
Od początku jeszcze.
Chocki klocki. Ja jeszcze raz całość przeczytam później. Nie, to nie żadne chocki klocki. Nie szwendajcie się same po lesie. A was, wilcze hulaki, najsroższa kara dopadnie, ani chybi. Koniec. A was, wilcze hulaki, Najsroższa kara dopadnie ani chybi.
To nie żadne.
A was, wilcze hulaki, najsroższa kara dopadnie ani chybi. Koniec dyktanda.
A jeszcze a was?
A was, wilcze hulaki, najsroższa kara dopadnie ani chybi.
Ani żadne. O Boże.
Przeczytam teraz całość i będzie można uzupełnić te miejsca, w których nie wpisano niczego, albo wyjaśnić wątpliwości, czy rozwiać wątpliwości. Czytam jeszcze raz. Proszę śledzić tekst i w razie wątpliwości, czy w razie potrzeby poprawiać. Czerwony kapturek ani krzty na opak, czyli niebłahe arcyostrzeżenie dla zachłannych wilków. Pewnego dżdżystego poranka niespełna 10,5-letnia dziewczynka w ni to jasno-czerwonym, ni to rdzawo nakrapianym kapturku na głowie rzeźko bieżała do swej babuni, dziś schorowanej, acz do niedawna jeszcze zażywnej. W gęsto splecionym koszyczku niosła świeżo upieczony, nie nazbyt wyrośnięty, kruchy placek z borówkami, obficie przypruszony cukrem pudrem. Znienacka zza ciemnozielonych krzaczysk wyskoczył drapieżny wilk. Przymilnie i bez żenady zapytał, dokąd to kapturek tacha swój koszyczek. Do mej niedomagającej babuni, tak jak mam w rozpisce, naiwnie odrzekło gładko lice dziewczę. W mig wilk chycnął z pół przysiadu, czmychnął do chatynki i schrupał babcię. Chrup, chrup, mniam, mniam. Wnet nadszedł i kapturek. Babciu, dlaczegóż masz takie mega wielkie zęby i takie futrzane chaszcze na twarzy? Czy byś potrzebowała pensety? Ja mnie babcia tylko groźny wilk. I w okamgnieniu zwierz połknął kapturka, po czym zasnął i zachrapał. Akurat myśliwy przemierzał las wzdłuż i wszerz i zajrzał przez niedomknięte drzwiczki. Ach, to wilk, ten znany hochsztapler, który od dawna czyha na nieroztropne dziewczęta. Znamy te jego miraże i niby czary mary. Myśliwy raz dwa rozpruł brzuszysko drapieżnika i oswobodził babcię i kapturka, a wilka ukarał. Drogie dzieci, to nie żadne chocki klocki, nie szwendajcie się same po lesie. A was, wilcze hulaki, najsroższa kara dopadnie ani chybi. Koniec.
Funkcjonowanie Konkursu.
Powiedzcie, z jakiej jesteście szkoły?
Bardzo dziękuję wszystkim naszym partnerom i
Jesteśmy ze szkoły podstawowej numer 4 w Jaśle.
Przedstawcie się po kolei.
także tym, którzy sprawowali opiekę medialną nad projektem.
Filip. Damian. Cyprian.
Wszystkim ogromnie dziękuję i zapraszamy.
Jak długo przygotowywaliście się do dyktanda?
Mamy chęć organizowania dyktand uczestniczenia w
No, tak z 2 tygodnie, tydzień. No.
Bardzo chcieliście wziąć w nim udział?
projektach językowych w dalszym ciągu.
Tak. Tak.
Co sprawiało Wam najwięcej problemów podczas pisania tego dyktanda?
Ogromnie wszystkim Państwu dziękuję. Do zobaczenia.
Czy było to trudne dyktando?
To, że było tak mało czasu, to chyba to najważniejsze, że było tak mało czasu.
Wszyscy się już tak bardzo spieszą, że zapomniałam
No.
A w przyszłym roku, jeżeli będzie jeszcze jedna taka akcja, będzie dyktando po raz kolejny, czy też zdecydujecie się i
powiedzieć, że tekst teraz jest wyświetlony. On będzie także umieszczony na naszych
Tak.
będziecie go pisać?
stronach internetowych,
Tak.
No to życzymy Wam powodzenia.
także każdy z Państwa
Dziękuję.
No dobrze, proszę.
będzie mógł sobie go porównać.
Do widzenia.
Tak samo.